Na dzień przed Wigilią Bożego Narodzenia odbyła się 12. sesja Rady Gminy Kościerzyna. Tak jak w dwóch pozostałych samorządach, radni podczas ostatniej w tym roku sesji obradowali m.in. na temat budżetu na 2020 rok.
Na razie jest to budżet, powiedziałbym, bardzo stonowany, tak aby nam się równoważył. Nie przewidujemy specjalnego elementu związanego na przykład z zaciąganiem pożyczek czy kredytów, dlatego że czekamy tak jak co roku na przełom lutego i marca, w którym to czasie będziemy wprowadzać nadwyżkę budżetową i wolne środki. A z tego, co już wiemy, na pewno takie środki będą i wówczas też będziemy decydować o realizacji tych części zamierzeń, które wspólnie już z radnymi zaplanowaliśmy. Jeżeli chodzi o największe kłopoty, że tak powiem, no one, może największe kłopoty, one dotyczą generalnie oświaty. No niestety subwencja oświatowa, którą otrzymaliśmy, a planowane wydatki to różnica to jest ponad 6,5 miliona złotych. Więc to jest kwota, którą dzisiaj jakby z budżetu gminy no, musimy dołożyć. Ja wiem, że to nie jest najlepsze słowo, ale musimy dołożyć do zadań oświatowych tak, aby plany dotyczące funkcjonowania 9 naszych placówek oświatowych, plany finansowe były zabezpieczone. Natomiast jeżeli chodzi o inwestycje, to oprócz inwestycji drogowych mamy zaplanowane w ramach Funduszu Dróg Lokalnych w przyszłym roku realizację drogi Kościerska Huta Nowy Klincz. Mamy kolejny milion złotych zaplanowany na jakieś mniejsze inwestycje drogowe, ale to są również inwestycje związane z budową sieci kanalizacyjnej na odcinku Grzybowo-Grzybowski Młyn Sycowa Huta do Łubiany. To jest duża inwestycja ze środkami unijnymi. Kontynuacja ścieżek rowerowych, czyli projektu ścieżek rowerowych. Kontynuacja projektów związanych z przystaniami kajakowymi. To są te najważniejsze elementy związane z inwestycjami.
W trakcie obrad radni jednogłośnie przegłosowali uchwałę budżetową na rok 2020.
Jak widać po wyniku głosowania, budżet uchwalony jednogłośnie. Można by przyjąć wrażenie, że nikt nie ma żadnych uwag. No mamy uwagi, no bo niestety w tym budżecie brakuje wielu środków na inwestycje. Wiemy, jak jest, kroimy z tego, co można. Mamy jeszcze tak zwane zawsze na przełomie stycznia i lutego z niewygasów wchodzą nam i z nadwyżki budżetowej wchodzą nam różne pieniądze, więc wtedy pojawiają się większa ilość inwestycji wchodzi. No tak żartobliwie powiem, że no, jest to budżet na miarę naszych możliwości, ale nie jest to nasze ostatnie słowo.
Posiedzenie zakończyło się życzeniami świątecznymi, które radnym i sołtysom złożyli wójt Grzegorz Piechowski i przewodniczący Rady Gminy Andrzej Bober.